Dzień dobry, witam Państwa na Kongresie CAD/CAM 2025 w Warszawie. W tym roku zrealizowaliśmy naprawdę wybitny kongres, ponieważ przyjechało na ten kongres prawie 600 osób. Dziękuję wykładowcom za mega inspirujące tematy, które omówili w trakcie wykładów, czyli mnóstwo informacji, w jaki sposób te swoje praktyki wprowadzać na znacznie wyższy level organizacyjny, jak lepiej zarabiać, jak lepiej układać biznes. I myślę, że razem z tymi wykładowcami, razem z zespołem Optident zmieniamy polską stomatologię.
Wydarzenie jest niesamowite, merytoryczne, z ogromną ilością uczestników.
Poziom wykładowców jest naprawdę niesamowity.
Rewelacyjna organizacja, wspaniała atmosfera.
Przekrój bardzo nowoczesnych technologii. Brak po prostu mi słów, jak to się zmieniło.
Niesamowite grono specjalistów, możliwość do wymiany opinii wśród ekspertów.
Co roku dowiadujemy się czegoś nowego, jakieś nowe triki, smaczki.
Te tematy, które były pokazywane, były absolutnie perfekcyjne.
Warto być z firmą Optident, bo faktycznie wyprzedza trendy.
Dziękuję za to, że się zmieniacie, że wierzycie nam, że warto się zmieniać. Dlatego serdecznie zapraszam. Kongres 2026, marzec 2026 roku, Warszawa.